Cześć, w dzisiejszym odcinku skupimy się na różnych metodach łączności stosowanych w Smart Home. Przedstawię Wam szczegóły dotyczące łączności Bluetooth, Zigbee, Z-Wave, Wi-Fi oraz R F. Dodatkowo omówię łączność lokalną oraz zastosowanie systemów przewodowych, aby zapewnić kompleksowy przegląd technologii dostępnych w inteligentnym domu. Ta seria jest możliwa dzięki wsparciu osób, które angażują się w nasz kanał. Jeśli chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, rozważ wsparcie naszego projektu. Chciałbym również serdecznie podziękować obecnym wspierającym. To dzięki Wam zdecydowałem się na realizację tej serii. Jeżeli chodzi o inteligentny dom, to zwykle zaczyna się od urządzeń łączących się przez Wi-Fi, ponieważ taka forma łączności jest dobrze nam znana z telefonów komórkowych. Więc urządzenia łączące się przez Wi-Fi to bardzo dobry produkt startowy. Jednak główną wadą tego rozwiązania jest to, że przy większej liczbie urządzeń, na przykład kilkunastu, mogą pojawić się problemy z siecią Wi-Fi. Do typowych problemów należą zmniejszony zasięg sieci Wi-Fi, rozłączanie się urządzeń z siecią Wi-Fi, całkowity brak sieci Wi-Fi albo całkowity brak internetu. Nie tylko na sieci Wi-Fi. I ten problem nie dotyczy tylko urządzeń Smart Home, które będą się łączyły z tą siecią, ale on również dotyczy telefonów komórkowych czy laptopów, które korzystają z tej sieci Wi-Fi. Inną, choć mniejszą wadą jest większe zużycie prądu przez moduły, które korzystają z sieci Wi-Fi w stosunku do innych technologii, które będę omawiać. Dlatego moduły, które są pod Wi-Fi, są bardzo fajne na start. Natomiast trzeba też wiedzieć, że jeżeli będziemy planowali rozbudowę systemu sieci inteligentnego domu, to warto postawić na coś, gdzie tych urządzeń będziemy mogli mieć znacznie więcej, a nie tylko same urządzenia po sieci Wi-Fi. I jedną z takich alternatyw jest Zigbee. Zigbee to obecnie jedna z najbardziej efektownych metod łączności w systemach Smart Home. Ta technologia umożliwia dostęp również do urządzeń, które działają na bateriach lub akumulatorach, co jest dużą zaletą wynikającą z niskiego poboru energii przez ten system. Aby urządzenia działały prawidłowo, niezbędna jest bramka Zigbee, co stanowi dodatkowy koszt, ale jest to inwestycja warta rozważenia. Cena urządzeń Zigbee jest około dziesięć złotych wyższa niż w przypadku urządzeń działających po Wi-Fi. Sieć Zigbee działa na zasadzie Mesh, gdzie każde urządzenie na stałe podpięte z przewodem fazowym oraz neutralnym, oprócz komunikacji z główną bramką, czyli koordynatorem, staje się punktem nadawania sieci Zigbee dla innych urządzeń. To pozwala na łatwe rozszerzanie zasięgu i lepszą stabilność sieci. Jeżeli chodzi o Zigbee, to również nie jest bez wad. Główną wadą Zigbee jest to, że do koordynatora może się podłączyć określona ilość urządzeń.
I choć wspomniałem Wam przed chwilą, że możemy stworzyć urządzeń, które na stałe są podłączone do prądu, routery, do których też będą mogły się urządzenia łączyć, nie obciążając maksymalnej ilości połączeń do koordynatora, to trzeba mieć na uwadze to, że my nie mamy żadnego wpływu na to, z którym urządzeniem nasze urządzenie będzie się łączyć. Czyli jeżeli mamy na przykład czujnik, przykładowo temperatury i wilgotności, to nie możemy mu wskazać albo nakazać, że ma się połączyć na przykład z przełącznikiem fizycznym, tylko on może sam sobie wybrać punkt dostępowy, do którego ma bliżej. Jeżeli to będzie koordynator, to może zdarzyć się tak, że przy dużej ilości urządzeń po prostu dane urządzenie nie będzie obsługiwane, a my go nie możemy przełączyć. Jako że obecnie korzystam głównie z sieci Zigbee, to postaram się ten temat trochę bardziej rozszerzyć w przyszłym filmie, który poświęcę tylko tej technologii. Kolejną technologią łączności jest Bluetooth. Bluetooth, podobnie jak Zigbee czy Z-Wave, jest technologią, która charakteryzuje się niskim poborem energii. W tej technologii również mogliśmy już mieć wcześniej dostęp, korzystając na przykład z telefonu komórkowego, gdzie coś przesyłaliśmy przez Bluetooth lub korzystaliśmy ze słuchawek albo innych urządzeń. A główną wadą Bluetooth jest to, że ma po prostu niski zasięg, czyli musi być dosyć blisko urządzeń lub bramki. Coraz więcej też producentów wykorzystuje Bluetooth w pierwszej fazie łączności, czyli podczas tak zwanego parowania, gdzie nowe urządzenie, które dostaliśmy, łączymy przez Bluetooth z aplikacją i dopiero później urządzenie korzysta z Wi-Fi. Ponadto Bluetooth znajduje również zastosowanie w bezpośredniej łączności z naszym telefonem, na przykład w przypadku zamku. Jeżeli mamy na zamek nakładkę, która otwiera i zamyka nam zamek, która łączy się z naszym telefonem po Bluetooth, to jeżeli jesteśmy po prostu za tymi drzwiami, to bez problemu połączymy się z naszym zamkiem i możemy otworzyć drzwi. A jeżeli dodatkowo do takiego zestawu użyjemy bramki Bluetooth, to mamy zdalny dostęp wtedy już bezpośrednio z internetu do możliwości otwierania drzwi. Do samej sieci Bluetooth innowacyjne podejście zaprezentowały nam firmy takie jak Shelly czy Sonoff, które zaczęły wykorzystywać Bluetooth do łączności pomiędzy urządzeniami. W przypadku na przykład Sonoffa montujemy urządzenie pod lampę, które łączy się z siecią Wi-Fi i ten moduł ma możliwość łączności przez Bluetooth z drugim urządzeniem, które montujemy pod przełącznikiem fizycznym. Wtedy po naciśnięciu przycisku sygnałem Bluetooth jest łączność z modułem, który ten sygnał odbiera i przesyła już przez Wi-Fi. Tym samym może uruchomić na przykład tą lampę. Natomiast jeżeli chodzi o Shelly, to również bardzo podobny przykład zastosowała ta firma, z tym, że bardziej rozbudowany, ponieważ do tego doszło więcej urządzeń, które mogą się w ten sposób łączyć, czyli mamy sieć Wi-Fi, a do tych modułów, które korzystają z tej sieci Wi-Fi, łączą się urządzenia już przez Bluetooth. Kolejną technologią łączności jest Z-Wave. To sieć bardzo podobna do Zigbee. Również charakteryzuje się niskim poborem prądu. Posiada urządzenia bateryjne i tworzy sieć siatkową typu Mesh. Jednak jest rzadziej wybierana niż Zigbee, głównie ze względu na wyższe koszty. Ponadto na rynku dostępna jest ograniczona różnorodność urządzeń działających w tej technologii. Dodatkowym wyzwaniem jest fakt, że Z-Wave używa różnych pasm działania w zależności od kraju, co może prowadzić do problemów z kompatybilnością międzynarodową. Łączność R F uważana jest za protoplastę w systemach łączności i jest najtańszym z wymienionych wcześniej rozwiązań. Podobnie jak inne technologie, również R F charakteryzuje się niskim poborem prądu. Jednak co do sieci R F to jest niezabezpieczona, co może prowadzić do sytuacji, w której pilot R F naszego sąsiada uruchamia przypadkowo nasze urządzenie. Natomiast największą wadą tego rozwiązania jest brak komunikacji dwustronnej. Urządzenie wysyła sygnał do bramki lub bezpośrednio do modułu odbierającego sygnał, ale nie otrzymuje zwrotnej informacji o odebraniu sygnału. Brak tej funkcji może wydawać się nieistotny, ale urządzenia działają znacznie lepiej, gdy otrzymują sygnał zwrotny o odebraniu sygnału. W ekosystemach takich jak Tuya Smart, Evelink czy Shelly wszystkie wymienione technologie łączności mogą ze sobą współpracować, co otwiera szerokie możliwości integracji. Co to oznacza w praktyce? Najlepiej będzie to zilustrować na przykład na przykładzie urządzeń Evelink. Weźmy na przykład Sonoff Button, który do łączności potrzebuje dodatkowo bramki i tutaj bramką musi być Sonoff Z B Bridge oraz do tego weźmiemy urządzenie Sonoff WiFi Mini R trzy. Tutaj mamy do czynienia z dwoma rodzajami łączności, Zigbee oraz WiFi. Natomiast w aplikacji Evelink nie ma problemu, żeby połączyć te dwa urządzenia, czyli po naciśnięciu przycisku na urządzeniu Sonoff możemy uruchomić lampę. Pomimo że przycisk działa w systemie Zigbee, a nasz moduł przy lampie działa w technologii WiFi. Podobnie jest również w przypadku łączności R F. Na przykład czujnik ruchu R F, który jest podłączony do bramki R F od Sonoffa, może aktywować moduł działający na WiFi lub Zigbee. Evelink i moduły Sonoffa są tylko przykładem. Tak samo jest również w innych ekosystemach. Kwestia kompatybilności urządzeń z różnych ekosystemów. Smart Home jest złożona. Chociaż technologie łączności mogą być zgodne, producenci często nie są zainteresowani umożliwianiem integracji urządzeń konkurencyjnych firm z ich ekosystemem. W przypadku WiFi integracja między różnymi ekosystemami jest z reguły niemożliwa. Natomiast w kontekście Zigbee istnieją wyjątki, jak na przykład w ekosystemie Tuya Smart, który pozwala na współpracę z wybranymi urządzeniami innych marek. W kontekście łączności w systemach Smart Home Kluczowe jest rozróżnianie między łącznością lokalną a łącznością opartą na chmurze. Chociaż większość ekosystemów Smart Home wymaga połączenia z chmurą danego ekosystemu, co pozwala zdalnie sterować urządzeniami i dostęp do zaawansowanych funkcji, istnieją także systemy, które pozwalają na przełączenie na obsługę lokalną. Taka opcja może być korzystna ze względu na szybsze działanie systemu lub niezależność od zewnętrznych serwerów. Przykładami firm, które umożliwiają taką możliwość na przełączenie lokalne, jest Shelly oraz Sonoff, które umożliwiają użytkownikom na przełączenie pomiędzy chmurą a działaniem lokalnym. Ostatnią metodą łączności, którą warto omówić w kontekście systemów Smart Home, jest łączność przewodowa. Ta forma łączności charakteryzuje się najmniejszą liczbą wad, lecz jej głównym ograniczeniem jest wyższy koszt w porównaniu do innych systemów. Wysoka cena nie dotyczy tylko samych modułów, ale również obejmuje koszty związane z modyfikacją obecnej instalacji lub zmusza użytkownika do całkowitego przerobienia instalacji elektrycznej w domu. Jeżeli macie pytania odnośnie łączności, to chętnie Wam opowiem. Ponieważ nagrałem ponad trzysta filmów na temat Smart Home, działania i prezentacji różnych urządzeń, to jeżeli macie jakieś pytania odnośnie różnych typów łączności, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się Wam chętnie odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym materiale.